Nawilżająco łagodząca baza od Bell Hypoallergenic przedłuży trwałość makijażu. Kosmetyk o pojemności 30 g znajduje się w wygodnym opakowaniu z pompką. Baza o brzoskwiniowej barwie ma nawilżającą formułę. Jej skład zawiera kwas hialuronowy oraz kompleks cukrowy, który zapobiega utracie wody. Kosmetyk można stosować pod makijaż lub samodzielnie. Nawilżająco łagodząca baza od Bell przeznaczona jest do wszystkich typów cery. Teraz przechodzimy sobie do testu bazy nawilżająco-łagodzącej od Bell, również z serii Hypoallergenic. I teraz tak, jeżeli chodzi o kolor tej bazy, no to ona ma taką delikatnie brzoskwiniową barwę. Nałożę sobie dwie pompki tej bazy na rękę, no może jedną i pół, bo widzę, że tutaj dużo mi wyleciało. No i sobie nałożę ją na twarz. Jeżeli chodzi o zapach, to jest bardzo, bardzo taki delikatny, praktycznie niewyczuwalny. Baza jest taka delikatnie gęstsza od tej bazy poprzedniej, którą również testowałam. Baza daje takie uczucie nawilżenia i to właśnie dzięki zawartości wyciągu z liści aloesu. Baza ma za zadanie nawilżać skórę, właśnie zapobiegać utracie wody. Też dzięki zawartości kwasu hialuronowego będzie miała takie działanie pielęgnujące. Szybko się mi tutaj wchłonęła, to jest na plus, ale też zostawiła takie uczucie rozświetlonej, nawilżonej, odżywionej skóry. Właśnie ta skóra jest taka przyjemna, nie jest może jakoś nieprzyjemnie lepka. Jeżeli macie odwodnioną skórę i potrzebujecie wsparcia, to właśnie baza hipoalergiczna od Bell będzie dobrym wyborem. Wydaje mi się, że kolor tej bazy będzie też wpływał na wyrównanie kolorytu cery, bo właśnie jest taki brzoskwiniowy. Ogólnie bardzo mi się podoba konsystencja, podoba mi się to, że baza jest wydajna, bo tak naprawdę niewielka ilość wystarczyła mi na nałożenie kosmetyku na całą twarz. Zachęcam Was do przetestowania bazy nawilżająco-łagodzącej od Bell Hypoallergenic.